Nóż dobry musi wykonać wiele prac, ale nigdy żadnej nie wykona w sposób doskonały, w sposób bardzo precyzyjny. To musi być narzędzie, które poradzi sobie z wieloma sytuacjami. No, jego wielkość jest odpowiednio zaprojektowana, tak żeby umożliwić takie naturalne trzymanie i naturalne też posługiwanie się nim, wykonywanie pewnych prac, więc ta długość tego ostrza mniej więcej jest szerokości dłoni lub długości najdłuższego palca. No to po prostu powinno się w zasadzie pokrywać, dlatego że umożliwia nam to takie naturalne zastosowanie tego noża bez takich ograniczeń wynikających z naszej natury. Jest to jak gdyby dodatkowy palec, który umożliwia nam wykonanie pewnych rzeczy i jest to narzędzie bardzo funkcjonalne. W większości wypadków no, myślę, że to jest najlepszy rozmiar też do wszelkich czynności. Ta wielkość noża i ta forma noża umożliwia nam także bezpieczne trzymanie tego noża. Ten nóż, zauważmy, nie ma jelca, no, znaczy ma tylko w takiej formie tego wycięcia przed ostrzem, który blokuje nam zsunięcie się dłoni na ostrze. Natomiast nie ma jak gdyby takiego jelca, który jest tutaj wystający, który jeszcze bardziej chroni palce, dlatego że to nie jest nóż bojowy. Noże bojowe mają takie konstrukcje, które no, muszą jeszcze bardziej przy pchnięciach zabezpieczać dłonie no, tej osoby, która Wykonuje nim te czynności. Natomiast tutaj jest dobrze, że ma jakieś zabezpieczenie, dlatego że naturalnie wyczuwamy te granice i chronimy swoje dłonie, nie jesteśmy w stanie tak łatwo się skaleczyć. Więc jest to jak gdyby takie narzędzie, które jest bardzo dokładnie dopasowane do dłoni. I właśnie na to należy zwrócić uwagę, żeby ten nóż, który jeżeli chcemy mieć jeden taki uniwersalny, podstawowy nóż, żeby on był o takich parametrach, o takiej wielkości. Rączka powinna być pełnowymiarowa, umożliwiająca nam dobry chwyt. No i to jest bardzo ważne, żeby ta rękojeść leżała dobrze w dłoni, żeby była wygodna, żeby nie uciskała, żeby umożliwiała też różne rodzaje uchwycenia tego noża, bo to ma być narzędzie uniwersalne. No i tu jest jeden z tych podstawowych takich noży. Poza tym on jest tak skonstruowany, żeby można go było nosić wzdłuż paska, nie w poprzek jak zazwyczaj, tylko wzdłuż. Ten nóż jest niezauważalny przy noszeniu, jego wielkość nie jest zbyt duża, więc on nie wystaje poza obręb ciała, więc można spokojnie go przenosić. No i o to chodzi, żeby po prostu za bardzo nie afiszować się nożami, bo to budzi złe skojarzenia w społeczeństwie, więc jeżeli musimy mieć to narzędzie, a musimy go mieć, więc przenośmy go tak, żeby nie było to widoczne, zwłaszcza jeżeli to jest na obszarach jakichś uczęszczanych. No i ten nóż jest wyposażony dodatkowo w krzesiwo, które jest takim podstawowym również elementem. Dzięki temu mamy te dwa przedmioty, które są nam niezbędne. Możemy wykonać nimi wszelkie prace związane właśnie z pobytem na łonie natury. To działa znakomicie. Należałoby powiedzieć coś o tym nożu. Jest to nóż bushcraftowy. Myślę, że jest to najmniejszy nóż, jaki moglibyśmy sobie wziąć do lasu, dlatego że noszenie mniejszego noża mija się z celem. Jest to bardzo maleńki nożyk, natomiast jest to bardzo mocny nóż. Ma olbrzymią przewagę nad nożami składanymi, dlatego że nie ma się tu co popsuć. Rękojeść jest pełnowymiarowa, świetnie leży w dłoni. Długość ostrza to jest około 7 cm, więc to jest nóż do zastosowań w lesie, a jednocześnie na tyle mały, że można go łatwo przenosić, można go bez problemu zabrać zawsze z sobą. Grubość jest też odpowiednia tego noża, więc on się nie złamie, on tutaj świetnie działa. Po prostu można nim cokolwiek robić, to akurat jest. Można nim nawet troszeczkę po prostu coś uciąć, więc też ma takie działanie. Jeżeli ktoś nie lubi brać noży albo chodzi na bardzo krótkie jakieś wypady, więc to jest nóż odpowiedni do takiego wykorzystania, tym bardziej, że on się też fajnie przenosi. Już można go bez problemu schować w kieszeni. Jest łatwy do zastosowania, łatwy do wyjęcia. Natomiast ma te zalety wszystkie noża stałego, z głownią stałą, full tang. I dlatego on jest o wiele lepszy, o wiele bardziej wytrzymały. Nie ma się sensu przejmować tym, że coś mu się stanie, bo raczej jest to niemożliwe. Może w pewnych wypadkach mogłoby się zdarzyć, żeby coś pękło czy wyszczerbiło się, natomiast ten nóż nawet po uszkodzeniu czy złamaniu czubka, chociaż ten czubek jest dosyć mocny, po złamaniu on dalej będzie funkcjonalny i spełni tą rolę, do której został stworzony. Jest to moim zdaniem najmniejszy egzemplarz, jaki można zabrać do lasu. Nie ma sensu przenoszenia mniejszych noży. Są produkowane tak zwane neki, czyli noże noszone na szyi, które są bardzo małe. Nie sądzę, żeby one były użyteczne w lesie. Ten nóż natomiast jest użyteczny, ponieważ bardzo wygodnie się go trzyma i bardzo wygodnie się nim operuje. Nie jest to nóż jak gdyby bardzo wszechstronny, ponieważ jest dosyć mały. Tymczasem jest to taki nóż, który spełnia swoje zadanie, spełnia swoją rolę. No i jeżeli ktoś chce mieć coś niewielkiego, coś, co będzie bardzo użyteczne, więc ta wielkość tego noża jest bardzo wskazana. Z tego względu, że jest to ostrze stałe. Ostrze stałe jest odporne na wszelkie działania i bardzo trudno ten nóż jest zniszczyć. Lepiej mieć ostrze, które gwarantuje wykonanie wszelkich takich prac w minimalistycznym zakresie, ale jednak, które możemy napotkać, z którymi możemy sobie poradzić. Więc jest to nóż, myślę, że idealny dla osób, które nie chcą mieć noża pełnowymiarowego. Teraz Chciałbym powiedzieć o jeszcze innym nożu. Nożu, który jest takim przykładem niektórych szkół, które preferują jedno narzędzie bardzo mocne, wykorzystują grube narzędzia. Są 5-6 mm noże. Stal jest węglowa, czyli stal, która nam zardzewieje, jeżeli nie będziemy o niego dbać. Natomiast ten nóż jest w stanie znieść wszelkie nadużycia, czyli można nim bez przejmowania się robić wszystko, co nam przyjdzie do głowy, dlatego że jest tak skonstruowany, aby sobie poradzić z każdymi wyzwaniami, które staną na drodze temu nożowi. Te noże są świetne do pewnych czynności. Ten nóż jest znakomity do ciąsania, rąbania, tego typu rzeczy. Natomiast ta funkcja noża polegająca na cięciu, na krojeniu, no jest mocno utrudniona. Trudno jest nim pokroić chleb, czy obrać jabłko, czy wykonać takie prace bardziej precyzyjne. No, nie za bardzo się do tego nadaje. Są osoby, które lubią jeden nóż, jeden nóż, którego mogą nadużywać, dowolnie poddawać ciężkim zadaniom i nóż sprosta tym wymogom. Dlatego to zależy właśnie od preferencji. Jeżeli ktoś chce mieć jedno narzędzie, które będzie używał niezależnie od wszystkiego, więc jest to dobry wybór. Jest tutaj bardzo stabilny w dłoni. Można przedłużyć troszeczkę uchwyt i zrobić dłuższe narzędzie do rąbania, ciosania. To natomiast, że on jest gruby, no to świetnie się sprawdza przy rozłupywaniu kawałków drewna, czyli przy tak zwanym batonowaniu. No, fajnie działa, ponieważ no, ta grubość umożliwia łatwe rozszczypanie. No to do tego celu ten nóż jest, można powiedzieć, prawie idealny. Zobaczymy, jak ten nóż się sprawdzi w takim drewnie. No, jest dość grube, więc będzie ciężko go przełupać, no, ale idzie jak masło. Nie ma problemu. Tu inny kawałek.
Po prostu działa jak siekiera, jak mała siekierka, więc on z powodzeniem może zastąpić siekierę. Może nie w pełni, ale w znacznym stopniu. Szczypie nawet może bardziej w niektórych momentach niż siekiera, więc do rozłupywania to jest znakomity nóż. Patrz, jak działa, widzisz? O, super, patyczku. Więc tutaj zaostrzenie. Kawałek drewna, żeby nie było, że rąbię się w miękkim. Jeszcze taki kawałek. No, umożliwia wielką precyzję ze względu na kształt rękojeści i bardzo stabilne trzymanie. Więc można tutaj robić naprawdę robotę znakomitą robi ten nóż. Działa jak mały toporek. Więc jak ktoś potrzebuje jednego noża, to jest to. Ze struganiem radzi sobie trochę gorzej, ponieważ wymaga innego kąta ze względu na grubość głowni. No ale jeżeli się odpowiednio go będzie trzymało, więc też nie stanowi problemu struganie twardego drewna, a to jest drewno akurat twarde.